No witam, witam, z Tiger 2016. Ogólnie mam dwie prace, jedną na budowie, a drugą jestem kierownikiem w sklepie Mili. Dlatego nieraz sprawdzam w koszach, czy jest to wyrzucone, to jedzenie, czy brane sobie i raportuję, żebyście się nie zdziwili, bo ja tam pracuję pod Milą. Nie pod Milą, w Mili, no bo ja jestem kierownikiem, tak jak tego, co mam robić. Moim zadaniem jest to, żeby zobaczyć w koszu, czy jest to wyrzucone, czy kasjerki, czy nie kasjerki sobie biorą. To jest moje zadanie, za to mam płacone. Widzicie? Tak pierdolicie o śmieciach, a nie wiecie o tym, że ja jestem tam kierownikiem w Mili i obserwuję, sprawdzam. A widzicie cioty? Sami się w chuja zrobiliście. No ale to jest wasza baszka, nie moja. Ja się z wami nie pierdolę. Krótko na temat. Po prostu mam coś takiego, że po prostu sprawdzam, czy to jedzenie, które jest przeterminowane, czy coś, czy jest to wyrzucane. Bo nie może być przeterminowane w sklepach, tylko jest automatycznie wyrzucane. No jaka pracuję w sobotę, niedzielę, bo poniedziałek do piątku pracuję na budowie, nie mam możliwości jak pracuję w Mili, tylko sobotę, niedzielę. A jestem kierownikiem, który sprawdza, czy jedzenie, które jest przeterminowane, czy nie wiem, niezdatne, czy jest to wyrzucone, czy nie. Jak nie jest to wyrzucone, informuję dalej, że nie było wyrzucone jedzenie, tylko ktoś sobie wziął i jest do chodzenia. Bang.